Cześć, dzień dobry. Aktywna szkoła w Chmielniku, koło Rzeszowa. Póki co siedzę tutaj sobie sam, znaczy w towarzystwie piłek, ale zaraz towarzystwo się zwiększy. Jakościowo i ilościowo. Podzielimy się teraz na dwie drużyny. Połowa pójdzie na dart, połowa zostanie na karny.
Istna strzelanina z rzutów karnych w Chmielniku. Gabor kontra reszta świata. A wszystko to w ramach treningu z aktywną szkołą. Ale żeby nie było, on nie pozostał dłużny. Działo się. W końcu to aktywna szkoła.
Jeszcze mocniej? Dobra. Obronione! Postawa bramkarska. Za mała bramka. Uwaga na pana operatora. Kurczę.
Za chwilę będziemy krzyczeli na jeden.
Wygląda na to, że się podobało.